Dobra, teraz ucieczka z psychiatryka, albo co znaczy ucieczka? Nie do końca ucieczka, ale to wam zaraz opowiem. No jesteśmy, jestem w Niemczech i to już był, to już była ostatni psychiatryk tutaj. Ostatni psychiatryk. Ostatni. <laughs> Ostatni psychiatryk. Psyop. I teraz dostaję w Niemczech wezwanie na policję, tak? No i wiecie, no, ta policja już, ta policja mnie zna, ja znam ich. No to idę, nie? No co będę, no. Pff. Ktoś tam się poczuł obrażony niby tam, ktoś mi zadzwonił. Jest tam taki list, że ktoś tam się jest obrażony. Przychodzę na policję, na komisariat, no i tam mi mówią, że ktoś dostał jakiś list. Powiem tak, listu nigdy nikomu nie wysłałem. Później pocztówkę, jeśli chodzi o pocztówkę, wysłałem. I tam się ktoś niby poczuł zagrożony, słuchajcie, w Niemczech. E, nie było nic obraźliwego na tym. Ja to mówię po prostu, żeby mi pokazano tę pocztówkę albo ten list, prawda? Nic mi nie pokazano. Zakuli mnie w kajdanki. <laughs> Zakuli mnie w kajdanki. No i wysłali mnie na badanie, ale zawieźli mnie do innego psy-, nie do psychiatryka, tylko do psychiatry. I ten psychiatra nic nie stwierdził, ale to była policjantka, co mnie przesłuchiwała. Obok był policjant i policjantka. Ta policjantka... I oni mnie później zawieźli mnie autem tam, tak? Później tym autem na policję znowu. I ta policjantka mówi, że powinien iść do psychiatryka, że mnie mają zawieźć do psychiatryka. No i co oni robią? Zawożą mnie. E, no i w psychiatryku, e, że, że, jest, że byłem agresywny, mówią. Że byłem agresywny, to jest bardzo ważne słowo. Agresywny. No a w tym psychiatryku, no to wiecie, jak już jako stały bywalec, to mnie już znali. No i e, oni chcieli, żeby mnie tam dali do tego na, no, do izolatki czy coś, w pasy. No a oni mnie tam znali i po prostu kazali mnie im natychmiast rozkuć. Natychmiast mnie mieli rozkuć i mieli odejść. No i tyle. I w psychiatryku byli po prostu bardzo mili, tak? No i później e, znowu wypuścili mnie tam po tygodniu do góry, no i później to już na... To był taki psychiatryk, taki oddział, gdzie można było sobie swobodnie wychodzić, przychodzić, wychodzić na dwór, do domu jechać i tak dalej. No już później nie wróciłem, bo mi się już po prostu nie chciało. Spakowałem rzeczy i pojechałem do domu, nie? Spakowałem wszystko po prostu, bo się przeprowadziłem i po tej przeprowadzce no mnie wezwali na policję, jak, jak znalazłem nowe mieszkanie, jak z nory wyszedłem. No i wziąłem, co tam miałem akurat po przeprowadzce i pojechałem do domu, nie? Aha, jeszcze to jak z ojcem się pokłóciłem i zabrali do tego psychiatryka, że tam niby ojca z nożem i tak dalej, to ojciec później napisał pismo, że żadnego noża nie było, przyszła pani sędzina i też mnie zwolniła z psychiatryka, w Po- ale to było w Polsce, nie? No dobra, to chyba, to chyba będzie, to chyba wszystko. Dobra, czyli taka powiedzmy ucieczka, w cudzysłowie można powiedzieć. No ale nie była to przyjemna sytuacja, to była masakra dla mnie.